Witajcie. I już wszystko jasne. Niecałe 10 kilometrów jest do Lutogniewa. Co to znaczy? No wiadomo, trzeba wziąć dobre buty, dobry humor i swoich przyjaciół i wyruszyć od nas ze Zdun do Lutogniewa na odpust Matki Bożej Pocieszenia. Myślę, że nikogo tam nie może zabraknąć. Nie każdy przyjdzie podziękować za udane wakacje, dobry urlop, za to wszystko, co jest fajne i piękne w naszym sercu. Spotykamy się w niedzielę 27 sierpnia o godzinie 8:25 przy kościele parafialnym i wychodzimy. Dlaczego tu jestem? Tutaj został wzniesiony nowy, piękny krzyż, który właśnie wtedy, w dzień naszej pielgrzymki, zostanie uroczyście poświęcony. To krzyż pielgrzymów, krzyż, który nam przypomina, że Jezus poprzez właśnie krzyż bardzo nas ukochał. Kochani, ufam, że wzajemnie, wspólnie spotkamy się na wspólnym pielgrzymowaniu, wyruszeniu do domu naszej Matki w Lutogniewie. Szczęść Boże i zachęcam wszystkich. To właśnie tutaj w niedzielę 27 sierpnia dotrzemy, aby pokłonić się Maryi, Matce Bożej Pocieszenia. Tyle momentów jest w naszym życiu, które potrzebują dotknięcia serca. Może niektórzy myślą, czy dam radę, czy dojdę, czy moje nogi mnie doniosą. Nie martwmy się, dojdziemy, tym bardziej, że po drodze czeka nas również wsparcie naszych sił witalnych, cielesnych, grochówka z kotła wojskowego. Wszystkich gorąco zapraszamy do wyruszenia z nami w drogę do Matki Bożej w Lutogniewie.